Dzień dobry, zachęcam do uprawiania kolarstwa, jazdy po górach, jazdy po parkach. Jest to bardzo dobre na serce, na układ krwionośny, bardzo dobre do spalania tkanki tłuszczowej. Przy tej aktywności fizycznej nie nosimy 100% swojego ciężaru ciała, gdyż większą część przejmuje rower i w tym momencie ta aktywność po prostu nie jest taka cięższa dla osób właśnie, którzy nie mogą wykonywać aż tak intensywnego wysiłku fizycznego. Podczas jazdy na rowerze główne partie ciała, które pracują, to oczywiście nogi, ale pracuje całe ciało, brzuch, grzbiet. To zależy też, jakie kolarstwo uprawiamy. Wiadomo, że kolarstwo górskie będzie wymagało większej aktywności rąk i pracy nóg, grzbietu, a kolarstwo szosowe, no to głównie będą nogi. Polecałbym jako fizjoterapeuta, żeby najpierw sobie zrobić badania kardiologiczne, właśnie test wysiłkowy, EKG, czy dany wysiłek nie będzie zbyt forsowny dla nas i na jakim poziomie możemy po prostu uprawiać ten sport, na jakim tętnie, czy nie będzie to dla nas niebezpieczne. Pacjenci po zabiegach takich kardiologicznych główną uwagę powinni zwrócić na to, w jakim terenie jeżdżą, żeby nie był to teren zbyt wymagający dla nich, zbyt obciążający, a najważniejszą rzeczą u nich jest pulsometr, tak żeby mogli kontrolować podczas wysiłku fizycznego swoje tętno. Polecam też dobry dobór sprzętu, jeśli chodzi o kolarstwo. Ważną rzeczą jest wielkość ramy, tak żeby nie była za długa, żeby nasza pozycja nie była zbyt wyciągnięta. Drugą ważną rzeczą jest dobór wysokości siodełka. Ogólnie noga powinna być lekko wyprostowana podczas jazdy. Po skończonym treningu rowerowym należy zsiąść z roweru, wziąć kilka mocnych wdechów, wydechów, porozciągać mięśnie, przynajmniej tak 10-15 minut, tak żeby po prostu nie było przykurczów. Jako fizjoterapeuta polecam uprawianie sportu, gdyż jest to najlepszy lek dla naszego organizmu i tak samo sposób na mile spędzony wolny czas.